Yo, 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 siemaneczko, byczki, witam was bardzo serdecznie. Wow. Słuchajcie, dzisiaj taki temat, bardzo ważny temat, mianowicie e, hejt i depresja związana z tym e, może zabić, słuchajcie. Mm. I ja tutaj chciałbym się od razu zwrócić do, do, z apelem e, do tych wszystkich e, hejterów. Czy naprawdę warto, e, czy naprawdę warto czasami, e, e, czy tam w większości wypadkach e, pisać takie bzdury, mm, wiedząc o tym, że ktoś może przez to bardzo cierpieć, a inaczej może nawet to doprowadzić do, e, do śmierci. No, słuchajcie, dużo ludzi jest takich, którzy mm, nie wyobraża sobie, jakie skutki może być, e, jakie skutki mogą, e, mogą być przez to e, wyrządzone, bo e, jeden jest taki, który po prostu z hejtem sobie poradzi e, i oczywiście mm, nic mu nie będzie, aczkolwiek na pewno e, nigdy tak nie można też powiedzieć, bo zawsze hejt zostawia jakieś tam ślady. No ale drugi jest na przykład na tyle słaby, że może sobie z tym hejtem nie poradzić i, no, i zostaje mu tylko i wyłącznie e, w skrajnych już takich wypadkach e, no śmierć, no po prostu nie da, nie da rady i mieliśmy dużo takich e, przypadków. E, był Dawid Ozdoba, e, teraz e, Mateusz Murański. Z tego co wszyscy wiemy, to być może jest tak, że Mateusz po prostu sobie nie radził z hejtem, aczkolwiek nie jest to sprawdzone, ale większość osób tak mówi, że Mateusz walczył z hejtem. No i mogło to być przyczyną tego, że na przykład Mateusz po prostu nie wytrzymał, no i no niestety no, stało się to najgorsze. Dlatego ja przestrzegam Was, e, proszę Was, żebyście dali spokój z tym hejtem. Jeżeli nie możecie po prostu skończyć z hejtowaniem, to żebyście ograniczyli te hejtowanie, bo naprawdę źle się to może skończyć dla niektórych.
I co, no ja e, będę walczył z tym, e, jak tylko będę mógł i e, cała e, kolekcja, mm, znaczy cała, cały zysk e, ze sprzedaży specjalnych bluz e, z mojej kolekcji e, zostanie przekazany na, e, na walkę, e, na walkę z depresją. <coughs> Także zachęcam oczywiście Was też do kupywania e, tychże bluz. Mm, są to specjalne bluzy wydane właśnie na tą okazję. Także linka Wam wrzucę, słuchajcie, na dole. Mm. Także no cóż, no tyle, słuchajcie, ode mnie. E, mam nadzieję, że już więcej takich e, skrajnych wypadków nie będzie. Aczkolwiek e, mam nadzieję, że ten hejt trochę się uciszy, trochę zmaleje i e, może będzie w końcu normalnie, aczkolwiek e, ja w to wątpię, mm, ale chciałbym, żeby tak było. E, no i co, tyle z mojej strony, słuchajcie, trzymajcie się, pozdrówki. Wielu ludzi też do mnie pisało, żeby tam, e, żebym uważał, bo e, żebym sobie coś tam ja nie <laughs> zrobił albo coś takiego. <laughs> Ja raczej nie, bo słuchajcie, ja mam mocną psychikę, ale to wiadomo, że hejt robi swoje, także uważajcie, co piszecie, to jest bardzo ważne. Normalna, konstruktywna opinia, czy tam krytyka, ok, ale jakieś kurwa wpisywanie bzdur. Nie możemy sobie na to pozwolić, nie zgadzamy się z tym i mówimy stanowcze nie. Także trzymajcie się, pozdrowienia, elo.